Panie marszałku, rozmawiam z marszałkiem, byłym marszałkiem Arturem Kosickim, radnym wojewódzkim Prawa i Sprawiedliwości, jednym z inicjatorów zwołania nadzwyczajnej sesji. Czego się pan spodziewa, jakich wyjaśnień, jeżeli chodzi o budowę drogi, a właściwie przyczyn zaniechania budowy drogi?
Panie redaktorze, przede wszystkim oczekujemy informacji, co się właściwie stało, co zrobił Zarząd Województwa Podlaskiego, czy przedkładał jakieś opinie, czy przedkładał analizy, czy też zwracał się do Ministerstwa Infrastruktury, czy być może tą informację o tym, że nie będzie tych dwóch, mówiąc kolokwialnie, esek w województwie podlaskim już się dowiedział na spotkaniu w Ministerstwie Infrastruktury w październiku. To wszystko jest bardzo istotne. Ja uważam, że my powinniśmy uzyskać informację, czy zarząd właściwie zabiegał o to, żeby te eski tutaj dalej pozostały.
Z informacji, które pojawiały się w obiegu publicznym, wynika, że zarzuty kierowane są do pana i zarządu, którym pan kierował, ponieważ nie można było przeznaczyć środków unijnych na tak przygotowane drogi.
Ja nie wiem, jakie zarzuty są, ja ich nie słyszałem, a mówić można sobie wszystko w opinii publicznej, nie biorąc za to odpowiedzialności. Naszym zadaniem było wspólnie z samorządowcami, z organizacjami pozarządowymi, z instytucjami ochrony otoczenia biznesu, tak przygotować odpowiednie stanowiska, żeby przekonać rząd Prawa i Sprawiedliwości do wpisania jednej i drugiej drogi do programu dróg krajowych i autostrad. I to się udało. To było nasze zadanie. Także trudno jest tutaj mówić, że my tego czy tamtego nie zrobiliśmy. My właśnie wykonaliśmy swoje zadanie w 100%.
Czyli nie słyszał pan jako marszałek ani żadnych zarzutów, ani żadnych uwag ze strony Komisji Europejskiej albo generalnie osób odpowiedzialnych za środki europejskie.
Ja nie znam żadnej opinii, żadnej ekspertyzy, żadnych dokumentów, które by świadczyły o tego typu opinii, o której powiedział pan redaktor. To znaczy, że coś jest nie tak. No ja bym chciał to zobaczyć. Ja być może zarząd województwa obecny to widział, tak? Widział tę opinię, odpowiedź. Ja przypomnę tylko, że ten korytarz cały transportowy został wpisany do sieci TNT uchwałą Parlamentu Europejskiego w 2023 roku. Także no, żeby też wpisać do programu budowy dróg krajowych i autostrad drogę, też trzeba wstępnie podać odpowiednie kosztorysy i też wstępne oceny, między innymi środowiskowe, przeprowadzić.
Teraz kwestia drugiego punktu dotyczącego naszego dzisiejszej nadzwyczajnej sesji. Sprawa dotycząca Choroszczy. Zaraz po konferencji, którą zwołał pan, w której pan uczestniczył w Choroszczy, Zarząd Województwa, w zasadzie pani rzecznik przedstawiła opinię, stanowisko, w którym powiedziała, że Urząd Marszałkowski jest na bieżąco informowany i dysponuje wszystkimi informacjami, natomiast z przyczyn ochrony danych osobowych pracowników i tej zmarłej pacjentki oraz jej rodziny nie mogą tych informacji udostępnić. Może pan to jakoś skomentować albo generalnie przedstawić swój punkt widzenia, bo może dzisiaj taką informację panu właśnie uzyska.
Ja bym powiedział w taki sposób.
Można przedstawić informację, kiedy zarząd województwa się dowiedział o tym zdarzeniu, czy zlecił kontrolę. I to wcale nie trzeba mówić o danych personalnych bądź wrażliwych w tej sytuacji, tak? Jakie kroki i środki zostały podjęte, żeby takie sytuacje już nie miały miejsca. Tu jedna rzecz to jest oczywiście kwestia związana z tym wydarzeniem i jak najszybszym i jak najbardziej klarownym wyjaśnieniem tego wydarzenia, które miało miejsce. A druga rzecz to jest to, że zarząd województwa powinien powiedzieć, co on w tej sprawie zrobił. To nie chodzi nam o to, czy on zabezpieczył. No to jak zabezpieczył, to kiedy? Co zabezpieczył? Co z tego wynika? Tu nie ma żadnych danych wrażliwych. Tu spokojnie można o tym dyskutować i tę informację przedstawiać tak, żebyśmy my jako radni mogli wiedzieć, czy zarząd po prostu spełnił swoje obowiązki.
A pytanie drugie, jeżeli chodzi o kwestię właśnie Choroszczy. Czy może pan skomentować wobec tego ten pomysł dotyczący konsolidacji szpitali? Wczoraj była Wojewódzka Rada Dialogu Społecznego. Temat jest już głośny. Jedni mówią, że ona ma nastąpić konsolidacja, że sprawa postanowiona, inni twierdzą, że nie. Jaki jest pana stan wiedzy jako radnego i byłego marszałka?
Trzeba szukać innych rozwiązań bezpośrednio w konkretnych jednostkach ochrony zdrowia, a nie pchać się w kierunku, mówiąc kolokwialnie, konsolidacji jednostek. Każda jednostka jest specyficzna. Zwróćmy uwagę, że z jednej strony mówiono o konsolidacji takich placówek jak pogotowie ratunkowe, jak szpital onkologiczny, szpital psychiatryczny, WOMP, Wojewódzki Ośrodek Medycyny Pracy, jeszcze chyba bodajże, i szpital wojewódzki. No to de facto są tak różne jednostki zajmujące się przeróżnymi działaniami, że dla mnie sam pomysł konsolidacji tego typu jednostek jest nieracjonalny. Ja uważam, że trzeba szukać punktowych rozwiązań w danej jednostce, w danej placówce, tam próbować wprowadzać plany naprawcze, ewentualnie coś zmieniać wspólnie z Radą Społeczną, z Radą Ordynatorów, a nie szukać konsolidacji. Konsolidacja w mojej ocenie to będzie nic innego jak zwolnienia, a te niektóre oddziały, o których dziś mówimy, na przykład Szpital Wojewódzki, czy też Białostockie Centrum Onkologii, cieszą się naprawdę bardzo dużym uznaniem. I o dziwo jeszcze do niedawna były na plusie, a teraz już są na minusie. Myślę, że to nie jest rozwiązaniem, a wręcz odwrotnie. Zapłacimy my jako podatnicy, bo przypomnę, że jest powołana ku temu specjalna komisja, która ponoć, mówię, ponoć bierze bardzo grube pieniądze za to i co ona wymyśli, i co ona uradzi.
Problemy finansowe podlaskich szpitali, ani w ogóle podlaskich podmiotów, które podlegały zarządowi województwa, to nie jest zdarzenie z ostatnich kilku, dwóch lat. One są od dość dawna. Czy pan jako marszałek i zarząd, którym pan kierował, jakkolwiek rozważał takie właśnie pomysły nadzwyczajne jak łączenie, konsolidacja albo jakieś inne?
Nie, takiej Taka sytuacja nigdy nie miała miejsca, myśmy nie analizowali tych rzeczy, uważaliśmy, że trzeba rozwiązywać to poszczególnie, punktowo w danych jednostkach ochrony zdrowia. Inne są problemy Białostockiego Centrum Onkologii, inne szpitala wojewódzkiego, a jeszcze inne szpitala w Choroszczy. Po części już szpital w Choroszczy wychodził na tak zwany plus, bo przypomnę, że 2 lata temu zostało odrobione prawie w ciągu jednego roku 15 milionów złotych. To jest naprawdę wielki sukces. Dlatego trzeba w tej szpitale inwestować, ale z drugiej strony zastanawiać się, co jest ich słabymi punktami i jak na te słabe punkty zareagować, żeby one nie przynosiły w takich czy innych płaszczyznach straty, bo to jest bardzo istotne. Ja nie jestem zwolennikiem konsolidacji. Uważam, że trzeba przysiąść i każdą z placówek osobno traktować i wtedy można debatować i szukać rozwiązania, jak pomóc dyrektorowi szpitala, ale w ramach tych środków, które mamy. Mamy wielu specjalistów, nie potrzebujemy nikogo z zewnątrz, żebyśmy mogli na te pytania odpowiedzieć.
Wasi przeciwnicy podnoszą argument, że na kwestii dróg i na kwestii szpitali próbujecie robić politykę. Czy pana zdaniem zwołanie takiej nadzwyczajnej sesji to jest próba robienia polityki?
<laughs> Panie redaktorze, no trudno mi się do tego odnieść z tego powodu, że oczywiście no każdy ma prawo do własnego zdania. Jeżeli pytanie, jaka jest prawda w zdarzeniu, które miało miejsce prawie pół roku temu, jest robieniem polityki, no to tak, to jest to robienie polityki. Tak to mogę powiedzieć.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Panie radny, droga krajowa prowadząca z Białegostoku do Grajewa nie będzie drogą ekspresową. Czy pan wie, dlaczego ta droga miałaby z przyczyn ekologicznych nie powstać?
Znaczy generalnie wiele, wiele osób, wiele instytucji wypowiadało się na temat tej drogi. Zarzutem są te względy ekologiczne, jednak przejeżdżając tą drogą, ale również powołując się na wieloletnie spostrzeżenia, można powiedzieć, że tak naprawdę to wąskie gardło przepuściłoby tą drogę przez okolice Osowca, więc bardziej w tym anulowaniu tej inwestycji doszukuje się innych względów, względów politycznych, bo województwo podlaskie, region podlaski zawsze przez rządzących z Platformy Obywatelskiej był spychany do kategorii B, a tak jak wspomniałem na konferencji prasowej, nawet do kategorii C. Uważam, że no jest to pewien z argumentów, dlatego że na Podlasiu są zakorzenione wartości konserwatywne i zawsze Platforma Obywatelska i obecnie koalicja rządząca no miała mniejsze poparcie.
Droga krajowa już w tej chwili jest, więc unowocześnienie tej drogi krajowej poprzez dołożenie pasy chyba nie rozwiąże problemu. Czy pana zdaniem te stanowiska, które przedstawiali samorządowcy, o których pan mówił na konferencji prasowej, one tracą aktualność, jeżeli powstanie druga jezdnia w drodze do Grajewa albo do Moniek, albo jeszcze dalej do Ełku?
To znaczy mówimy teraz o przeniesieniu tej kategorii drogi z kategorii drogi ekspresowej do drogi dwupasmowej, jak zapowiadają rządzący i jak wspominał chociażby o tym poseł Truskolaski, który chyba nie widzi potrzeby realizacji tak dużej inwestycji.
O tej inwestycji, o realizacji drogi S16 wielokrotnie mówili samorządowcy z terenu powiatu monieckiego. Wszyscy wójtowie i burmistrzowie wyrazili się pozytywnie, żeby ta droga powstała, bo to jest zupełnie inna kategoria drogi. Ta droga jest wtedy bezkolizyjna, zapewnia bezpieczeństwo mieszkańcom, którzy często z tej drogi korzystają, dojeżdżając do zakładów pracy, ale zwróćmy również uwagę, że to jest europejska sieć dróg i ta europejska sieć dróg umożliwi podróżowanie również turystom wszystkim z całej Europy, więc no niezasadne, czy trudno mi znaleźć po prostu inny cel, dlaczego ta droga została anulowana, usunięta wprost, wyrzucona.
I ostatnie pytanie. Argumenty ekologiczne mówiące o tym, że ta droga zagrażałaby ekosystemowi Parku Narodowego, Biebrzańskiego Parku Narodowego. Czy planując tę drogę w poprzedniej kadencji, Pana zdaniem nie zostały uwzględnione pod uwagę te interesy ani fakt, że ten park tam się znajduje?
Myślę, że zostały. Jestem przekonany, że zostały uwzględnione. Właśnie nie rozumiem takiego kolei rzeczy. Mam wrażenie, że to jest jeden z argumentów tylko po to, żeby ta droga nie powstała. Przecież bierzemy, czy była brana pod uwagę, były brane te cenne przyrodniczo tereny, ale zwróćmy też uwagę na to, że po prostu my jako Podlasie chcemy się rozwijać. My chcemy wykorzystywać to, co jest najlepszego w naszym regionie. Ta droga pomoże nam korzystać z naszych dóbr, z naszych możliwości, umiejętności, wykorzystywać je w najlepszym stopniu. No i to człowiek jest najważniejszy. Ja bym tutaj postawił tą ważniejszą wartość, że to jest człowiek i jego bezpieczeństwo jest ważne, oczywiście z poszanowaniem przyrody.
Nadzwyczajna sesja Sejmiku, bardzo nietypowa sesja Sejmiku. Sesja, o której opinia publiczna dowiedziała się w zasadzie z konferencji prasowej radnych Prawa i Sprawiedliwości, bo strona internetowa województwa bardzo długo, bardzo starannie ukrywała tą informację. Informacje o niej pojawiły się dopiero w zasadzie dzisiaj, a może wczoraj, w późnych godzinach popołudniowych. Czy ta sesja w ogóle dojdzie do skutku, to jest kolejna zagadka, dlatego że krążyły informacje, że radni rządzącej większości po prostu się na niej nie pojawią. Może się wtedy okazać, że jest brak kworum. Nie wiadomo, czy tak będzie, nie wiadomo, czy będzie, jaka będzie cała przebieg tej sesji. Pytanie brzmi też, czy w ogóle padną jakiekolwiek odpowiedzi, dlatego że zarząd może udzielić wyjaśnień, ale zarząd udzielać tych wyjaśnień nie musi, mówiąc, że potrzebuje czasu na ich zebranie. Pytania i wątpliwości są znane. Kwestia dróg i tego, dlaczego drogi S8 i S16 nie powstaną, dlaczego zmieniono je na drogi krajowe, dlaczego nie będą miały właściwych standardów, dlaczego w szpitalu w Choroszczy jest więcej pytań niż odpowiedzi, znane są od dawna. Przynajmniej od kilku tygodni o nich wiadomo, a przynajmniej od tygodnia jest to sprawa absolutnie publiczna. Czy naprawdę tak ciężko było znaleźć odpowiedź na te pytania i czy należy mówić o tym, że było na to za mało czasu? Te pytania pozostawiam Państwu. Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie.